Witam wszystkich. Chińskie konsole są głównie fajne dlatego, że są tanie, a najlepiej kiedy ktoś kupi je za nas, gorzej jak okażą się beznadziejne. I dlatego dzisiaj mam dla Was kolejną chińską konsolę, którą znalazłem na aukcji, która ma pełno gier. Tak, wiem, była już taka konsola u nas na kanale, ale mieliśmy tam tylko 3 ekrany, a tutaj mamy masę dołączanych ekranów, z których każdy ekran to jest gra. Oczywiście pewnie nie najlepszych lotów. Więc konsola wygląda normalnie jak każda, nawet ta z kolorowym ekranem. Działa na dwie baterie paluszkowe, ma głośnik i jest używana. Nie wiem, co to jest za konsola, prawdopodobnie jakaś Pop Station. Prawdopodobnie. Ma normalne przyciski sterowania, normalne przyciski funkcyjne, takie jak A, B, A. I w sumie to wszystko. Ma klawisz włączenia, gdzie jak ją włączymy, to od razu włącza się jakaś gra losowa, bo te ekraniki to zwyczajne kartridże, które mają w sobie, które są przełącznikami, wszystkie gry są w tym oto urządzeniu. No to już z grubsza wiecie, jak to urządzenie działa i kończąc omawianie tego urządzenia, mamy tutaj przycisk dźwięku, przycisk start, przycisk reset i przycisk włączania. A gry, jakie mamy tutaj, to mam nadzieję, że będzie dobrze widać w kamerze. Mam mały ekran i sam tego nie widzę. Ale jeśli napisów nie będzie widać, to wam je przeczytam. To znaczy teraz wam przeczytam. Pierwsza gra to jest Street Overload, czyli bijatyka. Ojej. Sea Skywars, czyli bitwa na lądzie i w powietrzu. Dalej mamy football, czyli piłkę nożną, fantastycznie. I dalej mamy koszykówkę, w której jestem kiepski, zawsze byłem. Motocykle i Supreme Skiing, czyli jazda na nartach. Racing Car, czyli samochody F1.
Jakby to było inaczej. Wszystkie gry mają kolorowe grafiki, a tak naprawdę są. Zatem włóżmy i zobaczmy, jak to będzie działało. Oczywiście w opakowaniu nie dostaliśmy żadnej instrukcji, ale na pewno będziemy wiedzieli, jak to urządzenie obsługiwać, jeśli tutaj tylko nastawię odpowiednią ostrość. No to spróbujmy tą grę włączyć. On. Postaram się ustawić tak wszystko dobrze, żeby było widać. Reset. Start. Więc mamy piłkę nożną, w której szczerze mówiąc nie wiem, kim jestem. Prawdopodobnie tymi zawodnikami, którzy są w koszulkach przezroczystych, czyli białych, bo tutaj wszystko jest biało-czarne. Jak widać, gra jest niezachęcająca graficznie i ledwo co ją widać. Po boku mamy dwie chorągiewki. Właściwie chyba tutaj nawet nie ma linii pola, ani tutaj nie ma linii pola bramkowego, bo jakby można było tutaj mieć jakieś linie, skoro tutaj nie ma ich nigdzie namalowanych. Jedyne, co tutaj można zobaczyć, to trójkąty, ludziki i wszystko musi być uniwersalne, dostosowane do każdej gry. Więc szczerze mówiąc, nie umiem w to grać, nie umiem się tym poruszać tymi ludzikami, czy zawodnikami, czy zlepkiem zwyczajnych linii. Jak widać, gra dalej działa. Rzućmy ten cartridge. To będzie najlepsza odpowiedź na to, jak to jest niegrywalne. Wyłączmy tą grę. Następna gra to jest Street Overlord, czyli Mortal Kombat w wersji najtańszej, jaką tylko się da. Wszyscy, którzy znają Pop Station, na pewno będą wiedzieli, co to jest. I to jest najtańsza wersja, którą niektórzy mogli widzieć na zagranicznych kanałach. Na tym kanale jest pierwszy raz niegrywalna wersja tej gry. I szczerze mówiąc, nijak da się w to grać, nie ma w tym żadnej przyjemności, bo jak widzicie, To wszystko wygląda bardzo źle. W ogóle pięści wyglądają, jakby nagle na chwilę odłączały im się od ciał i po prostu latały w powietrzu. A to dlatego, że właśnie są punkty, które się po prostu zapalają. I cała rozgrywka wygląda nie najlepiej. Tu jest siła i życie naszego przeciwnika i nas i musimy starać się walczyć z przeciwnikiem na zasadzie zapal diodę i nie zapal, zapal, zapal jakąś część ekranu i zgaś, zapal i zgaś. To tak jakbyśmy zapalali sobie żarówkę na jakimś tle i udawali, że gramy w grę komputerową na PlayStation 5. Na przykład. Gra jest niegrywalna kompletnie. I ostrość mi ucieka, bo chcę zobaczyć, co tutaj napisali u góry. Jest napis City Fighter i to jest najładniejsza rzecz z tej gry. Napis City Fighter. Jak widać, zawodnicy wykonują tutaj różne akrobacje, ale nijak to działa, bo wygląda, jakby to był zupełnie inny zawodnik, a nie nasza animacja jest beznadziejna przez to. Następna gra. Ostentacyjnie rzuciłem kolejnym kartridżem i znowu ukazuje się puste tło. Jak ekran w kinie, który czeka na projekcję, którą jest następny kartridż Racing Car. To już musi być fajna gra. Czy jakiekolwiek wyścigi mogą być niegrywalne? Otóż mogą. W takim wydaniu nijakim. Jedyne, co tutaj jest ładne, to napis Go. Boczny krajobraz też jest fajny i drzewka i właściwie to tyle. Gra jest znowu niegrywalna, bo mamy tylko i wyłącznie 4 ruchy. 2 w lewo i 2 w prawo. Nie możemy tutaj kręcić bączków, nie ma tutaj czegoś takiego jak ślizganie się po trasie. Praktycznie tutaj niczego nie ma. Następna gra. Znowu bezczelnie rzuciłem kartridżem. I teraz mamy Ani zjazd na desce, ani inny zjazd wyczynowy, tylko i wyłącznie zjazdy na nartach. Przynajmniej tak myślę, że to są zjazdy na nartach. A co to jest? To jest ta sama gra, którą mieliśmy, tylko że zamiast samochodu jest narciarz. I jest ta sama muzyka beznadziejna. Na chwilę nagrywanie mi się przerwało. Nie wiem z jakich przyczyn. Zbyt długo nie nagrywam, ale nieważne. Najlepsze w tych grach wszystkich tanich jest to, że nieważne jak bardzo są beznadziejne, to autorzy zawsze zadbają o jakąkolwiek scenografię. Muszą być chmurki, zawsze musi być chociażby jedno drzewko nawet namalowane i wyglądające jakby było namalowane przez pięciolatka. Ale coś takiego musi być, a sama gra niczym się nie różni od tych zwyczajnych wyścigów. Znowu ostentacyjnie rzućmy kolejnym kartridżem i teraz mamy motory. Motory to już muszą być super i przypuszczalnie wiemy, co tutaj będzie. I przez moment nie było niczego. To znaczy ekran źle dolegał, źle przylegał. To jest normalna przypadłość właśnie tych elektronicznych gierek. Więc tutaj też mamy fantastyczną scenografię, mamy budynki w oddali, mamy góry i mamy właściwie praktycznie to samo, co w zjeździe na nartach. Mamy też podobną ulicę. Jak się w to gra? Otóż tak samo, bez żadnej różnicy. Mamy tych samych